Oj, dzień dobry. Witam was, kochani. No chodźcie ze mną. No co wy robicie w mojej lodówce? Ja przyszłam tylko po mleczko do kawusi. Ja was tam zostawiłam. Wybaczcie. Ale tam za oknem jest ładnie. Tam też. Ale tam wow. Ładnie wygląda. Szybko to się rozjaśnia. Przesłam, przeszłam się z wami do drugiego okna. I to, to krótko wygląda tak niebo ładnie, ale powiem wam, że nawet Lia zwróciła uwagę na to, jak ładnie wygląda niebo. Dobra, druga kawa w tym samym kubku. Ja nie myję kubka drugi raz, jak piję drugą kawę pod rząd, bo to jest bez sensu. Marnowanie wody. Ale dzisiaj mi kawa smakuje. Wczoraj miała taki, no niefajny smak, ale dzisiaj mega jest, mega. Wypiję trochę. Okej, okay. Teraz pędzę do tego same cholera jasna. Za śmieci, a ja nie mam dużego. Dobra, tutaj mi zabrali. Chwila, ja wyjadę jeszcze. Tylko z tym dużym, ja mam nadzieję, że oni jeszcze nie byli. Bo czemu zapomniałam o dużym? No i tak to właśnie jest. Jedna głowa musi tu pamiętać. Dobra, wystawione. Uff. Dobra, lecę. Dobrótka wiewióreczka przyleciała, jednak się pojawiła z powrotem. Na drzewko, nie, obok drzewka. Widzisz tam? Usiadła sobie, o, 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 widzisz? Chciałam powiedzieć cicho, bo ją wystraszę, że ona jest na dworze. Jak sobie biega. Kocham to.
To moje kapy. To moje. To moje kapy. To moje kapy. To moje kapy. Nie, to moje kapy.
Dzień dobry, kochani, witam was we wtorek, dwudziestego piątego września. Wczoraj nagrywałam vloga, ale musiałam przerwać nagrywanie, bo jak wróciłam z tej piekarni Saby, ja nie wiem, co się stało, ale mnie zaczęło wszystko boleć, dosłownie wszystko. Ja już w pewnym momencie nie umiałam nawet ruszać ramionami.
No i musiałam się położyć. Całe szczęście, że mój syn zjawił się szybciej w domu i on pojechał po Nadię. Ja nie byłam totalnie w stanie, ja byłam totalnie odcięta i cały czas schodzą ze mnie totalnie siódme poty. Ja nie wiem, co jest grane. Nadia dzisiaj do szkoły nie poszła. Ja wstałam rano, poszłam do ubikacji i prośba, mama, zejdziesz? No i biegunka, i ostry ból brzucha. I u nas cały czas jakaś zaraza krąży. Ja w ogóle jestem tak często, by się tylko tak przybrałam, żeby z psem wyjść, ale ja mówię, idę teraz pod prysznic. Właśnie jestem w łazience i ogarniam sobie te włosy. Mam też takie tłuste, no myję co dwa dni, a one po prostu, ja nie wiem, no tak ja się pocę i one z tego potu się przetłuszczają. Mówię, idę sobie teraz zrobię ten prysznic. Ja wiem, może po nim się lepiej poczuję, bo ja nie mogę, normalnie cała mokra jestem, dosłownie calutka. Za oknem jest tak fajnie, jest tak przyjemnie, ale co to panuje, to ja nie mam pojęcia. Noc była fajna, nie mogę narzekać na noc. A z psem wyszłam rano, to ten zamiast robić jedynkę i dwójkę, to sobie postanowił usiąść w słoneczku i łapać witaminę D. No, dobry przykład panci swojej dał. Ale teraz on mnie cały czas ponagla, żebym ja z nim wyszła, ale ja teraz z nim nie wyjdę. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Nie, nawet nie ma takiej możliwości. Ja czekam na Briana i Brian sobie z nim wyjdzie. A ja się teraz zbieram do, do kąpania. Jeszcze sobie do wody dam magnezu. Boże, ten magnez, Boże, coś mi to da, jakieś odparowanie sobie zrobię parę. No, przepraszam, no ale no ten katar to on jest po prostu jakiś wredny. Jakaś wredota wyszła nam tutaj do domu i się zadomowiła. Ja ją wywalałam, <laughs> a ona mi z powrotem tymi samymi drzwiami. Ja pootwieram wszystkie okna. No będziemy to przeganiać, to dziadostwo. No. Nadia, tej, Nadia nie, Nadia dzisiaj na razie nic nie je. Jedynie może później wodzionkę jej zrobię. Ale mi cały czas coś, coś w głowie mówi, Basiu, zrób sobie wodzionkę. I z dużą ilością czosnku. No i ja tak omijam to. A wy myślicie, buraki kupiłam, cebulę kupiłam, czy ja jakiś syrop zrobiłam? Nie, ja nie mam siły nawet noża trzymać w ręce. Tą szczotkę chwilę trzymałam, to no, osobie ona jestem, nie młoda dama, mamusia teraz idzie, a ty poczekasz sobie później do wieczora, bo mamusia przecież cała jest. Ja nie muszę się myć, ja już jestem taka mokra. Ale sobie wezmę się, umyję, się ogarnę.
I zbieram się jakoś do roboty, nie wiem. Tak, ja sobie sprzątam, tak. Ja już nawet tego nie filmuję, bo to, to szkoda czasu, bo po... O nie, nie, to nie. Wszystkie meble popisane są ołówkiem. Podłoga mazakiem. <laughs> A ona jak wczoraj się wysmarowała mazakiem. Ja spróbuję jakieś zdjęcie wstawić między wierszami, ale po prostu, a najlepiej na tych mazakach pisze, że aqua są, one są zmywalne. Mhm, tak. Jak ja ją wymyłam, to ona była fioletowo-niebieska i ona wyglądała, <laughs> jakby była po jakiejś dobrej imprezie i tam była ostra walka, zacięta walka. Ale zeszło to później już chusteczkami. Z rąk fajnie zeszło, ale z twarzy to... to... Nie wyłączaj mi prania, nie, bo ona mi cyka. Czy ja wanny nie mam, a mam wanienkę. A! Tak, jakbym teraz zanurkowała telefon. Oj, nie, to jakiś cień się odbił. Dobra, Licia, bo mi tu naprawdę dyskomfortujesz. No.
Nie, nie.
Ja już jestem wymyta, Bożeż mi się zrobiło nawet tak bardzo fajnie.
Mamo, nie ten.
Czego nie chcesz?
Ten.
Nie, Lieczko, mamusia się teraz musiała wymyć, bo mamusia naprawdę czuła się... Nie wiem. Ja mówię, mi nie ma nic, ale mnie jak już weźmie, to już końca nie ma. Nie ma. To trzyma i trzyma i trzyma. Bo to musiała sobie iść kupić do Żabki. Są takie malutkie szoty C. I ten Energy, on naprawdę pomaga. Stawia na nogi. Bardzo stawia na nogi. Tylko właśnie ten Energy to jest najbardziej taki chodliwy. I chyba go wszyscy kupują. No bo jest dobry. Ale wiecie, jak fajnie jest tak sobie posiedzieć w takim mm, ciepełku. Super. A ja do kuchni nawet nie idę. Ja dlatego ociągam się z wyjściem, bo moja córka postanowiła wziąć sobie mydło. I ona, podejrzewam, że ona te mydło tam rozlała, więc ja nie chcę się denerwować. Szkoda moich nerwów. Nie, Lijeczko? Ale ja sobie przejdę i zobaczę chyba, że ja się bardzo mylę. Mm. Na razie tutaj nie ma nic. Więc fajnie. Sobie wzięłam też, bo kawa to podstawa, ale ja nie wiem, ona mi tak kiedyś smakowała, teraz tak nie smakuje. A ten znowuż w tym słońcu się wygrzewa. Okna sobie umyłam pod słońcem. I one wyglądają jak wyglądają. Jestem ciekawa, jak ta moja Nadia. No leży dalej te ubrania, trzeba też poskładać i aut. A w ogóle ta peruka to robi robotę. To jest dobrze się wymyć.
<laughs> A ty się gdzieś czas, ty się tutaj gdzieś uderzyłaś?
Mama mio mio.
Bo tu jesteś pogryziona, ale tam, ta tam się męczy.
Mio mio. Nam awa. Ty tam nam
Krem chcesz? No mamusia sobie dała kremu. Musiała sobie nałożyć i musiała się tutaj wyszkubać trochę.
Mam tam tam, patrz. Mam tam.
Masz krem? Dałaś sobie krem? Fajnie. A tu masz rumieńce, nie masz gorączki? Pokaż. Ta ze szkoły nam tu przyniosła jakąś bestię i ta bestia u nas krąży i krąży i krąży.
Mama
A ty co chcesz? No zaraz tam. Także, ja nie wiem, to moje marudzenie, czy to jest w ogóle sensowne. <laughs> To jest chwila odpoczynku. A tutaj kto tu idzie? Pokaż się. Powiedz dzień dobry.
mama
Ale ładnie powiedz dzień dobry. O tak, już mam te włosy takie wilgotne, fajne. A w ogóle ja mam taki jakiś skręt mi się zrobił lata temu, lata temu. Zrobiłam sobie mm, trwałą. Tak, to była trwała. <laughs> Wyglądałam wtedy jak pudel. Jezu, jak ja wtedy wyglądałam. Jezu, jak mnie uczyli, żebym panowała nad tymi włosami. Ja, Aniu, ciebie pozdrawiam. Tak, ona mi najbardziej tak pomogła z tymi włosami. A teraz sobie tam nałożę odżywkę. I to jest w ogóle odżywka od dziewczyn do włosów. Ona jest fajna. Zaraz wam pokażę jaka. To jest taka. Tut, tut. I ona naprawdę mi służy. Jest, jest dobra, fajnie wyczyten. Później się rozczesuje włosy. Jezus, ja się czuję jak milion dolarów teraz. O. Chyba ta para pod tym prysznicem też mi nieźle pomogła. A ta moja rodzinka na dworze jest, słyszę ich, słyszę. Tak się wybierają gdzieś. Gdzie ja dała ta szczotka? Tutaj jest ta szczoteczka. Sobie ten... Teraz sobie rozczeszę te włoski. Fajnie się tak właśnie rozczesuje. Jest tak przyjemna, tak do rozczesywania. Bożeż, a ona znowuż tam jedzie z tym koksem. Mm. I tak. Kurczę, nie zamknęła mi tej zamrażalki, ludzie. Okej. Sobie te włoski ogarnęłam. Niech one się same teraz wysuszą. Trochę mi tych włosów wyleciało. I dlaczego mi te włosy tak lecą? Nie wiem, może przy zmianie tego szamponu, więc zmieniłam szampon. Och, ale jak mi jest fajnie. I teraz by się przydało, nie wiem co, taki iść położyć się i ktoś tak, żeby mi tak wygniótł, tak porządnie mnie wygniótł.
Nie. Wróciłam do was na pogaduchę. Tam Lia śpi, odleciała. Byłyśmy w T K Maxie. Bo jednak, tak jak słowo się rzekło, będzie to rozdanie na tysięcznego subskrybenta. Tylko ich większość jest z shortów. I nie wiem, jak teraz to pogodzić, jak to zrobić. Pierwszy raz takie coś będę robiła, ale kubek mam. Czekoladek na gorąco już mam. A ja się dziwię, że jeszcze nie ma kalendarzy adwentowych, bo coś mi świta w tej mojej główce, że ja w zeszłym roku, ja już o tej porze kupowałam kalendarze adwentowe. Ja jeszcze będę się musiała wybrać do Empika. Możliwe, że oni coś tam mają. Chyba że jeszcze to przeczekam. Oczywiście jeszcze czasu mamy, ale jak ja to mówię, lepiej mieć niż nie mieć. Tak. I tak, ja pojechałam do tego M jeden, do nas do Zabrza. Nadii wysyłałam zdjęcia kubków. Ona taki mały, <laughs> no wcale mały nie jest ten kubeczek. Na zdjęciu wygląda, że jest mały. Ale tak, wybrałam już ten kubek. Także kubek i tą czekoladę też kupiłam. No jeszcze będę musiała te, jak one się nazywają, te pianki marshmallow dokupić. No i ten kalendarz adwentowy. Ale tak stawiam na Linda jednak, ten z tymi misiami, bo tak Kinder, ja, moje dzieci w ogóle kinderek nie lubią, wyrzucają te czekoladki. E, więc nie, nie, kinderki to w ogóle, ja w ogóle, że ja wpadam na pomysł Kinder. My tego w ogóle do domu nie kupujemy. No, albo taki z żelkami, ten Haribo, albo właśnie ten Linda z czekoladkami. To jaki mi się nawinie pierwszy, taki wezmę, kupię. Jedynie co, żeby jeszcze sprawiedliwie było, to nagroda dla drugiego e, uczestnika to kubek świąteczny. Tak, żeby była... A co tam? Jakieś krzyki takie uuu, ale to nie u mnie w domu. Także cieszę się, że udało mi się to dostać. Nadia się lepiej czuje, bo co się nalatała do tej ubikacji, to się nalatała. Lia to już mi śpi dwie i pół godziny. Brian też śpi. Więc to są jakieś, nie wiem, mega osłabienia, bo tak de facto my jesteśmy tutaj poosłabieni, ale tam za oknem jest taka fajna pogoda, jakbym tak wyszła, ale co z tego, że ja wyjdę i znowuż nam pozamiata, ja będę znowuż taka nietomna. Przepraszam. Ja sobie zrobiłam kawę, sobie kawę piję, tak, słucham. <laughs> To byś przygrzało tego kibelka.
I co?
Pokaż się. Masakra, ta Licia śpi. To jest sukienka dla dziewczynki dwuletniej.
Nie, to jest od sześciu lat.
Ale to na Lisę wczoraj fajnie wyglądała.
Ma pomysły. Także, nie wiem, ch- chciałam wam pokazać ten kubek z tą czekoladą, ale poczekamy, jak będzie już cały zestaw.
Mama, nie da się ściągnąć.
<laughs>
Nie da się ściągnąć.
I tak.
Mama, pomóż.
No ja teraz ci nie mogę pomóc. Chwilę, muszę jej pomóc. W ogóle to ja sobie w domu poogarniałam. Więc fajnie, nie mam takiego syfilisu. Ale w międzyczasie Lejka to ona tutaj dba, ona to pomysłów ma miliony. Bo po co można skończyć szybciej sprzątać, jak można sprzątać dłużej? Ale to trzeba wejść w umysł dwuletniej dziewczynki <laughs> i tak zastanowić się, co ona tak naprawdę w tej główce to ona ma. Ale tak najbardziej się cieszę, że udało mi się. Ale w ogóle te kubki w tym T K Maxie, to ich jak było, to to już jest... Ja wiem, że to jest dopiero przed sezonem i tego jeszcze będzie od groma, ale no, my byliśmy w sobotę, no to tego wyboru tam dość sp-, sporo było tych kubków. Dzisiaj nic. Nic wyboru, nic. Także T K Maxx, no, się wysprzedaje. Fajnie, świątecznie już. Ale żeby jakieś takie pierdołki do domu czy coś, nie, jeszcze nie. Trzeba takie polowanie robić, jak na czarownicę. A jeszcze poluję na jeden kubek, ale to już dla siebie, ale z Home Menu i ja nie umiem go upolować, ich jeszcze nigdzie nie ma. On był w zeszłym roku, ale szukałam też na Vinted, bo czasami ludzie dostają i ten prezent w ogóle nie pasuje, ten domek taki. Bardzo mi się podoba. Ale ja sobie tak myślę, gdzie ja te kubki wszystkie dam? Tam gdzieś. Damy tam, jak ktoś lubi kubki, ma takiego bzika na punkcie kubków, zawsze znajdzie miejsce. I tak wziąłam sobie łyprąc zatoki i powiem, że mogę, mogę gadać, mogę siedzieć i nie zalewa mnie ta fala tego potu. Normalnie ja się pocę, a tak, nie wiem, wysusza mnie. <laughs> Także mm, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś będę ciekawego robić, czy nie. W ogóle jest szesnasta pięć. Tam takie piękne słoneczko świeci, jest tak pięknie, cudownie. Super, jutro w ogóle gościa mam. Tak. I więc jutro chyba raczej nic z tych rzeczy, nic nie nagram. <laughs> Ach. W ogóle tak sobie dzisiaj pomyślałam, Boże, jak ja bym pojechała sobie do mojego brata.
Tak, tylko że ja tak. Tutaj ta dziewczynka, ona nie wytrzyma mi tyle kilometrów. Ona nie lubi jeździć autem. Ja to tylko się zastanawiam, jak myśmy wrócili z tej Chorwacji, bo do tej Chorwacji to była... Jezus. A z powrotem już było lepiej. Powiedziałam, za cholerę nie idę do tyłu do auta. Najgorsze to jest się dziecku poddać. Ale wytrzymała, wytrzymała. Udało się, udało. <laughs> Dojechaliśmy do domu, to jest najważniejsze. Nadia dzisiaj w szkole nie była. Napisała do koleżanki, wyślesz mi zadanie? Nie mogę. Nie, lekcję, nie mogę. What? To jest po prostu śmiechu warte. Ja się już nie, nie, nie odzywam na takie tematy, bo to idzie tylko dostać ciśnienie do góry. A co ty tutaj? Lepiej się czujesz? Nie lepiej? A boli cię brzuch?
Nie.
No to lepiej się czujesz. No co mówisz, że nie?
Bo mi się nie chce sprzątać.
No to nie musisz sprzątać, to chodzi o to, ja się tylko pytam, jak ty się czujesz, a ty mi o sprzątaniu wyskakujesz.
No bo ja przychodzi do sami, zapewne, więc trzeba posprzątać.
Także tu mam takie jakieś, takie, ja nie wiem, od tego przeziębienia takie coś mi wychodziło i tu mam pełno, pełno takich syfów, ale one bolą. Ja sobie tak przy tym drapnęłam, to zaczęłam kichać aż. A tu mam pełno też takich. A nie wiem, co to jest. Dziękuję, że jesteście. Bym tak was wszystkich przytuliła. <laughs>
Z kim?